Bardzo często prowadząc szkolenia live'owe, ale w sumie nie tylko, bo online też, występując na różnego rodzaju konferencjach, bądź też prowadząc zamknięte szkolenia dla firm, zawsze się znajdzie ktoś albo także kilka osób, które podchodzą później tak nieśmiało, pytają: Daniela, gdybyś mógł zdradzić, jakie sprzedaże generują Twoje kampanie, jaką masz listę mailingową, ile wydajesz na reklamy i tak dalej. I z jednej strony jest to dla mnie zrozumiałe, ponieważ przypuszczam, że te osoby chcą mieć też jakieś takie odzwierciedlenie, tak? Czyli jeżeli na przykład Daniel Bossy ma, nie wiem, kilkunastotysięczną listę mailingową, a ja jestem na etapie 0 albo mam, nie wiem, 1000 maili, to w takim razie to ile ja powinienem generować sprzedaży w stosunku do niego, tak? I to jest często takie porównywane. Natomiast przy okazji ostatniej kampanii, którą prowadzę, to ta kampania nadal trwa i o tej kampanii właśnie w tym materiale wideo chcę Tobie opowiedzieć, pokazać Tobie wyniki, jakie są generowane i tak dalej. To ta kampania pokazuje, że na zupełnie nowej grupie docelowej, ponieważ jest ona prowadzona na zupełnie nowej grupie docelowej, czyli osób, które jeszcze prawdopodobnie mnie nie znają, jeszcze nie zostały moimi klientami, to możesz zobaczyć właśnie, jakie efekty możesz generować na osobach, które jeszcze nie znają Twojej firmy, Twojej usługi, Twojego produktu. Co to oznacza dla Ciebie, jaka to jest informacja? Jest to taka informacja, że możesz rozwinąć o wiele bardziej swoją sprzedaż, swoją firmę, nawet kilkukrotnie, dziesięciokrotnie, no, nie myśląc w ogóle o tym i nie puszczając aż tak wodzy fantazji, ponieważ dzisiaj będąc w punkcie X, wykonując odpowiednie kroki, możesz być w punkcie 10 razy 10 razy X. Tak więc w tym krótkim materiale wideo pokażę Tobie, jak ta kampania wygląda na ten moment, jakie są koszty kampanii, ilu klientów zostało pozyskanych i tak dalej, po to, żeby Ciebie zainspirować do kolejnych działań i do też odwiedzenia moich kolejnych materiałów wideo, ponieważ będę w nich zdradzać coraz, coraz więcej. Tak więc zapraszam na wideo. Przejdźmy zatem do kampanii, o której wspominałem wcześniej, która ma konkretny cel. Za chwileczkę Tobie pokażę, jak wyglądają aktualne rezultaty i pokazuję to Tobie w tym celu, abyś miał świadomość tego, że nawet jeżeli dokonywałeś już jakichś prób reklamowania się na Facebooku, bo właśnie o kampanii na Facebooku będę mówić, i nie do końca te efekty były zadowalające, to chcę dać Ci inspirację do tego, żeby zrobić jeszcze raz, ale tym razem tak jak należy. Dlaczego? Ponieważ bardzo często kampanie nie przynoszą rezultatów, dlatego że są one po prostu źle zoptymalizowane, na złe strony ruch jest skierowany i wtedy nie dochodzi do takich interakcji, na których Tobie zależy. Powtarzam za każdym razem, że tworząc kampanię internetową trzeba obrać taką jednokierunkową drogę, która będzie skupiona na tym, aby przeprowadzić Twojego klienta przez te etapy, na których Tobie zależy, które będą prowadzić do zakupu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli będziesz tworzyć takie reklamy, które tylko i wyłącznie będą tworzyć ruch na Twojej stronie, to owszem, w statystykach będziesz miał fajnie, tak? Było dużo osób, kilka tysięcy osób mam na stronie i tak dalej. Natomiast jeżeli spojrzysz na sprzedaż i na monetyzację tego ruchu, no to wtedy często można się niestety załamać, tak? Jeżeli to jest u Ciebie wszystko ustawione ok, To fajnie, gratuluję. Natomiast jeżeli borykasz się z problemem, że nie masz takiej sprzedaży, jaką powinieneś mieć na swoim sklepie albo jaką chciałbyś mieć, nie tylko w sklepie, ale w ogóle w internecie, bądź też w swojej firmie, to obejrzyj ten materiał do samego końca. Przejdziemy zatem do Facebooka. Przy okazji, jeżeli jeszcze nie lubisz mojego fanpage'a, to polecam polubić, ponieważ tutaj właśnie wiele, wiele informacji, wiele materiałów wideo jest umieszczanych w pierwszej kolejności. Natomiast przejdziemy do menadżera reklam. Odświeżę tutaj okno, żeby były aktualne dane. Nie wiem dlaczego, ale jakaś wtyczka mi blokuje tutaj wyświetlanie kwot ostatnich, które zostały wydane na kampanię, natomiast tutaj pokazuję Tobie teraz screenshot z innej przeglądarki. Natomiast chodzi właśnie o tą kampanię. Ta kampania, ona trwa 10 dni i na ten moment zostało wydane 5366 zł i 79 groszy. Tak więc jak łatwo policzyć, przez 10, zresztą dzisiaj jest 10. Dzisiaj dopiero wydano 170 zł, a budżet jest ustawiony 500 zł. No to jest 530 zł dziennie średnio. Taka kwota dziennie jest wydawana na reklamę. Co możemy zaobserwować w pierwszym kroku? Ta reklama ma zasięg 112 tysięcy osób, to znaczy, że 112 tysiącom osób na Facebooku ta reklama została wyświetlona. Nie oznacza to, że te osoby zareagowały na tą reklamę, ponieważ to określa CTR. Natomiast tutaj mamy właśnie taki zasięg. Jaki jest wynik? Wynikiem w tej kampanii jest rejestracja na szkolenie online Marketing Wolves. Jest to jedno z większych i najbardziej merytorycznych szkoleń, które będę prowadzić. W sumie 3 szkolenia, gdzie 3000 uczestników właśnie będzie miało wziąć okazję udział. I jak widzisz, w przeciągu 10 dni, a kampania potrwa jeszcze 3 tygodnie, zapisało się półtora tysiąca osób. Tak więc można wnioskować, że miejsca szybko zostaną zarezerwowane, te resztę miejsc. Tak więc zwróć uwagę, konkretny efekt wygenerowany już jest teraz w postaci osób, które się zapisały. Mam adres mailowy tych osób, czyli one są już w mojej bazie mailingowej. A jakie są możliwości bazy mailingowej, to o tym mówiłem i pokazywałem na wielu szkoleniach, gdzie pokazywałem efekty prowadzenia sprzedaży w kampaniach e-mailowych. Tak? Są to osoby, do których teraz mogę się skierować, być może jesteś też taką osobą, do których mogę wysłać różnego rodzaju informacje bądź też ofertę i w ten sposób nie muszę tworzyć, nie muszę generować kolejnych reklam. Tak więc mamy 5360 zł wydane i 1551 osób zapisanych. Jeden adres mailowy w tym przypadku kosztuje mnie 3,46 zł. Czy to jest dużo, czy mało? Zostawmy na razie ten temat. To określisz na podstawie własnego biznesu i tego, co sprzedajesz. Ja natomiast mi ten wynik w zupełności odpowiada, dlatego kampania jest cały czas kontynuowana, optymalizowana na bieżąco. Idąc dalej, co jest w tej kampanii? W tej kampanii mamy kilka zestawów reklam.
Kilka zestawów reklam, nie będę Tobie pokazywać wszystkich i nie będę też omawiać tych zestawów reklam. Nie powiem, jak one są ustawione na ten moment. Później będziesz miał okazję to poznać. I te zestawy reklam, zwróć uwagę, one też generują różne wyniki, tak? Tutaj mamy jeden zestaw za 200 zł, jeden za 100, jeden kolejny za 200 i generują one także zapisy za 3 zł, 3,76 i 3 zł. Tutaj mamy ten koszt identyczny. Zasięgi są różne, liczba zapisów też jest różna, ponieważ kwota wydana jest też różna. Tutaj harmonogram mamy od 1 marca, bo tak była kampania stworzona, ale wystartowana była tutaj przed tym 24 marca, tak jak mówiłem, 10 dni temu od momentu nagrywania tego materiału. Tak więc mamy zestawy reklam. Te zestawy reklam mają różnego rodzaju reklamy, które generują także różne wyniki, ale tych Tobie nie pokażę. Na chwilę skoczyło, tak więc jak zatrzymasz materiał, to będziesz widział. I co się dzieje dalej? To osoby przychodzą na stronę lądowania, dokonują zapisu, zostawiają swój adres mailowy i wpadają w ten sposób do bazy mailingowej, dostając jednocześnie możliwość uczestniczenia w bezpłatnym szkoleniu online. Natomiast to, na co jeszcze chciałem zwrócić Twoją uwagę tutaj, jeżeli przełączymy na aktywność, to zwróć uwagę, że cała kampania wygenerowała 4718 kliknięć. 4718 kliknięć. Co to oznacza? Oznacza to to, że co trzecia osoba klikająca w tą reklamę dokonała rejestracji, dokonała zapisu. Ponad 30% osób z tych osób, które kliknęły tutaj, dokonały zapisu. Tak więc zwróć uwagę w tym momencie, że bardzo dobra konwersja, bo uważam to za dobrą konwersję, została wygenerowana tutaj przy tej kampanii na dobrej grupie, mimo że to są nowe osoby, które, tak jak powiedziałem wcześniej, nie znają mnie, wcześniej mnie nie widziały, prawdopodobnie nie mają moich produktów. Tak więc co trzecia osoba dokonała rejestracji. Teraz zwróć uwagę, jakby to było, gdyby na Twojej stronie, gdzie masz na przykład 10 tysięcy odwiedzin, albo dajmy nawet, nie wiem, 1000 odwiedzin, jakby to było, gdyby 300 osób dokonywało interakcji na Twojej stronie. Gdyby te osoby się angażowały, dokonywały zapisu, wpadały do Twojej bazy mailingowej i później na przykład 10% z tych osób dokonywałoby zakupu, czyli mamy z 300 osób 10%, to mamy 30 osób, produktu dajmy na to za 200 zł, masz 6000 sprzedaży wygenerowane. Oczywiście to jest w bardzo dużym skrócie taka matematyka, bo taka kampania może wyglądać w o wiele bardziej zaawansowany sposób. Natomiast to pokazuje to, że tworząc taką reklamę, ja dzisiaj już mam bazę klientów, która cały czas się powiększa. Inne kampanie także są w tym celu zrobione i dzięki temu mam możliwość tworzenia z tymi klientami relacji, dostarczania wartościowego kontentu, pomagania, a w zamian ci klienci dostają też produkty za bardzo dobrą cenę, najczęściej w znacznie niższych cenach, aniżeli normalnie są sprzedawane, dzięki czemu ci klienci też mogą rozwijać swoje biznesy za pomocą marketingu internetowego. Przy okazji zwróć uwagę, mamy 100 udostępnień. Tutaj te 100 udostępnień wygenerowało kolejne 700 zapisów. 700 zapisów kompletnie za darmo, kompletnie bezpłatnie i 313 polubień fanpage'a. Tak więc przy okazji także jest budowana grupa na Facebooku, na fanpage'u, dzięki czemu te osoby znowu będą mogły brać udział w kolejnych akcjach, będą mogły być aktywne i tak dalej. Tak więc za ponad 5000 zł na ten moment mamy ponad 2000 osób zapisanych, ponieważ 1500 samej reklamy i samych udostępnień organicznie też dosyć sporo, tak jak powiedziałem przed chwilą, tak więc mamy ponad 2000 osób zapisanych, 300 nowych polubień, udostępnienia i tak dalej. Natomiast co dalej? 5000 ponad jest wydanych i powiedziałem, że też jakaś sprzedaż została wygenerowana. Jeżeli przechodziłeś przez tą całą kolejkę, to doskonale wiesz, że po dokonaniu zapisu miałeś możliwość otrzymać taki bonusowy produkt za 14 zł. Te osoby, które skorzystały z tego produktu za 14 zł, wiedzą, że po zakupie produktu za 14 zł była propozycja drugiego bonusowego materiału za 57 zł. I teraz Tobie pokażę tylko wynik, jaki został w przeciągu tych kilku dni wygenerowany właśnie za pomocą tych sprzedaży. Zwróć uwagę, 348 osób zakupiło produkt. Nie 348, przepraszam, to jest 348 zakupów. Niektórzy kupowali po dwa. Tak więc powiedzmy, że to jest około 250 osób dokonało zakupu. Czyli około 10% osób, wszystkich, które się zapisały, 10% osób już zakupiło chociażby jeden mój produkt. I w sumie wygenerowało to na ten moment 11 081 zł. Zwróć uwagę, że ta kampania, ona w tym momencie, ona jeszcze nie ma za cel sprzedawać. To jeszcze nie jest kampania, że tak powiem, zarobkowa. To jest dopiero kampania, która ma pozyskać osoby do bazy mailingowej na szkolenie. I na tym szkoleniu dopiero będą robione kolejne rzeczy. Będę pokazywać, jak taki cały system zbudować, w jaki sposób podpinać upselle, właśnie jak robić kampanię na Facebooku za 0 zł, ponieważ to jest jeden ze sposobów właśnie, jak taką kampanię za 0 zł można zrobić, ponieważ jeżeli wydałem 5300 zł na reklamę, a podczas tworzenia tej reklamy zarobiłem 11 tysięcy, to zwróć uwagę, że 6 tysięcy jeszcze jestem do przodu na samej reklamie. Tak więc jeżeli jesteś zainteresowany tym, w jaki sposób można właśnie takie rzeczy robić, jeżeli chcesz wiedzieć, jak pozyskiwać bardzo dużą grupę klientów do własnego biznesu, nie mówię tutaj o szkoleniach, nie mówię tutaj o materiałach wideo, ale w ogóle jeżeli sprzedajesz produkty fizyczne, sprzedajesz usługi, to jest to szkolenie dla każdej osoby, która chce sprzedawać wiele za pomocą metod marketingu internetowego. Pokażę także drugą metodę, jak tworzyć reklamę na Facebooku za 0 zł i znacznie większą ilość metod, które dadzą Tobie potencjał do tego, aby dotrzeć do bardzo dużej grupy osób. To, do czego Ciebie zachęcam, to przede wszystkim, o co Ciebie bardzo proszę, to udostępnienie tego materiału wideo, to jest raz, a dwa, to zostawienie komentarza. Co myślisz o czymś takim, bądź też zostaw pytanie, na które Tobie odpowiem w kolejnym materiale wideo.
Te pytanie, które będzie, że tak powiem, najbardziej sensowne i najlepsze, albo najbardziej dotykające clue w ogóle kampanii, zostanie nagrodzone odpowiednim szkoleniem o wartości 500 zł, tak więc warto taki komentarz zostawić. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli nie masz jeszcze miejsca na Marketing Wolves, kliknij w link, który jest w opisie, a jeżeli masz już miejsce zarezerwowane, to koniecznie wpisz termin w swój kalendarz, ponieważ liczba osób będzie znacznie większa, liczba osób zapisanych będzie znacznie większa, niżeli liczba miejsc. Tak więc kto pierwszy, ten lepszy. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych materiałach.